Nie chodzi o sam turniej. Po prostu lepiej, żeby przez ten czas była ze mną.
Nie możecie wrócić wcześniej?
Michał, tyle razy ci mówiłam. Jeśli zerwę ten kontrakt, to w firmie jestem skończona.
Chciałbym móc się nią nacieszyć. Tobą nacieszyć.
Już niedługo. Dziś się sobą nacieszmy i zobaczymy się za rok. Pogadaj z nią.
No, chciałbym, ale
Ale co?
mogłaby w końcu wyjść do realnego, do żywego świata.
Tak w zasadzie to się mówi, że jest graczką?
To w ogóle ma to dziś nazywać sport?
Może lepiej z chłopakami poganiałaby za piłką.
Ale turniej w internetach czeka teraz ją.
A on kocha swoją żonę, czy tak na nią ciągle czeka?
Nawet upiekł im obydwu pożegnalny tort.
Choć ogrodnik, ona korpobabka, czeka wzrok do odcięcia.
Ale córka jest najlepsza, my kochamy ją.
Wracaj do nas!
Tak, już
Kochanie, masz chwilę? Chcesz zejść na dół i pobyć z nami? Ze mną?
Tato, trenuję.
Ale może byśmy...
Trenuję.
Trenujesz.
Kolejny kurs.
Michalina Kalita, e-sportowiec, moja córka. Już tęsknię.
Tato, jeszcze tylko rok i znów będą wakacje.
Szminka.
Dasz mi ją do telefonu? Cześć, kochanie. O, trenujesz? Jasne. Próbuję z nią porozmawiać, ale ona ciągle gra. Znaleźć z nią wspólny język? Skibidi, że wygrałaś ten turniej. Slay. Trenujesz? Jeszcze tylko rok i znów będą wakacje. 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 To odpalę sobie może choć na chwilę takie granie. Jestem ojcem roku, mam na twoim punkcie manię. Teraz ja pykam gierki, wbijam na next level. Ski unlock, nikt nie wierzy w ciebie tak jak ja wierzę w ciebie. Może i nieżywy świat, ale taki, w którym spotkasz mnie. Wygram każdą grę, dlatego proszę cię, chociaż nie chcesz słuchać, nawet na mnie spojrzeć, to od teraz jak trenuję, między nami będzie dobrze.
My żyjemy. My żyjemy, nie jesteśmy kłamstwem, dopuść to do swojej świadomości.
My żyjemy, nie jesteśmy kłamstwem, dopuść to do swojej świadomości.
My żyjemy, nie jesteśmy kłamstwem, dopuść to do swojej świadomości.
My żyjemy. My żyjemy, nie jesteśmy kłamstwem, dopuść to do swojej świadomości.
Jeszcze tylko rok i znów będą wakacje. Jeszcze tylko rok i znów będą wakacje.
Michalina! Zagramy?
Tato!